Mistrzostwa kontynentu to jak Mistrzostwa Świata. Najlepsi zapaśnicy globu pochodzą z Europy, stąd też srebrny medal na pewno może cieszyć.
Cały świat, gdzie stał na podium, stała cała Europa, tak samo i teraz, no, Mistrzostwa Europy, bardzo mocny turniej, no i srebro, no. Nie udało się w finale pokonać Bułgara Christowa Marinowa. W sumie można powiedzieć, że po raz kolejny, no mamy takie, mam z nim takie potyczki, trzy razy z nim przegrałem, raz z nim wygrałem, może nie tam, gdzie trzeba, no ale też nie mam nic sobie za złe, no pojechałem tam na te Mistrzostwa Europy troszeczkę z kontuzjami.
Teraz czas, by urazy wyleczyć. Damian Janikowski trochę odpocznie, by w maju ruszyć pełną parą z przygotowaniami do najważniejszej imprezy w karierze, czyli Igrzysk Olimpijskich.
Nie wiem, jak to do końca będzie wyglądać, bo już pierwszy raz jadę na igrzyska. No formę się szykuje, no wiadomo, te cztery lata. I co roku są start Mistrzostwa Europy, są Mistrzostwa Świata i mniej więcej właśnie teraz te igrzyska będą wypadać tak jak Mistrzostwa Świata co roku, czyli trener na pewno mój Ryszard Wolny i Józef Tracz na pewno rozplanowali to tak jak co roku to się robi, co, co na start na Mistrzostwa Świata. No, zaczynamy w maju bardzo ciężkim zgrupowaniem w Giżycku, gdzie praktycznie cały czas będziemy pracować nad wytrzymałością i siłą, gdzie mamy tam kajaki, codziennie praktycznie, codziennie siła, codziennie technikę na macie. No i myślę, że te właśnie obciążenia, te takie mocno fizyczne yy, będziemy mieli bardzo dobrze, właśnie przygotujemy się. I już myślę, że przed samymi igrzyskami, myślę, że w lipcu już cały czas będziemy robić na macie technikę, cały czas walki, sparingi. No i myślę, że tak to będzie przygotowanie właśnie wyglądało do igrzysk.
Janikowski jest największą nadzieją Dolnego Śląska na medal w Londynie.